Franek, znasz tego małolata? Zobacz, co dziecko siedzi w telefonie.
Znam.
<laughs> Znasz? Kto to?
Franek.
Franek? A jak ma nazwisko?
Gajewicz.
A gdzie mieszka?
W Polsce.
A na jakiej ulicy?
Pieniążka.
Nie.
Nie, nie.
Dobra, a jaki jest telefon do taty?
Słucham.
Telefon do taty?
Pięćset dwa sto osiemdziesiąt dziewięć sześć pięć dwa.
Dobrze, a do mamy?
Do mamy?
Oj, sto pięć.
pięćset cztery sto pięć
Trzy. Sto, chwilę, to jeszcze raz.
pięćset cztery sto pięć sześć pięć dwa
No.
No nie, no nie, no tak, to się...
sześć dwa osiem.
No nie, pięć cztery
No pięćset cztery sto osiem sześć dwa osiem sto pięć sto
sześć dwa osiem sto pięć.
Dobrze.
pięć.
No, to zdjęcie robiłem o trzeciej w nocy.
Bardzo ładnie.
O trzeciej w nocy
Zachód czy wschód?
Takie jasne, bo w Norwegii są białe noce,
Cholera wie.
Yy,
że się nie ściemnia.
no, to była północ. Ja tam nie mogłem znaleźć. To zdjęcie robiłem o trzeciej w nocy. Monika spała, a ja się ukradkiem, bo akurat było to wyjście na, na ten, yy, no, żeby, żeby, o widzisz, o, mam pięć zdjęć. No.
Bardzo ładnie. Musimy jechać do Moniki.
No tak, tylko...
Tylko że to był, wiesz, lipiec. To były te białe noce. No, półtorej godziny.
tego rybskiego.
Tylko że bezpośrednio jest fajniej, bo yy, były z Katowic, ale Kaś to, to zawiesili.
Nie, my sobie pojedziemy samochodem, tym kamperem już.
Macie już kampera? No,
Kupimy.
Nie, no gdzie ma?
no, pokazałem ci, Monika tak mieszka.
No, mm, bardzo ładnie tam, takie, takie vintage.
No.
O.
Tu sobie kupiła kwiatka. Ja tu spałem, tu jest living room. Tam jest kuchnia. O, ładnie, ładnie tam. No ale mi... Tylko że ja y, nie odczuwałem tego, bo okno miałem na skały. Na, na ten. A tak, y, środek nocy, trzecia w nocy to robiłem te zdjęcia. I tak, i, i słońce było.
No fajnie tam. No musimy, to jest, wiesz, to jakoś tam Norwegia, no, mus, no musimy tam jechać, no pojedziemy.
No. A tak wygląda no, y, y, Bergen z spokojem.
Aki.
I to nie jest duże miasto.
Nie, to jest takie, takie y, wśród tych gór, wśród tych fiordów.
No, drugie miasto pod względem, y, y, nie wiem, obszaru czy ludności y, po Oslo.
sto, sto tysięcy mieszkańców.
A Os Oslo to jest metropolia.
Ile ma Bergen mieszkańców?
I don't know.
A już ci mówię, poczekaj. Chat G P T. Chat G P T to jest moja nowa. Ile ma mieszkańców?